Dziś kontynuujemy nasz kurs podstaw Excela, skupiając się na bardzo ważnym elemencie, jak korzystać z panelu czcionki. Podczas pracy z danymi w Excelu często musimy sprawić, aby były one bardziej czytelne i estetyczne. W naszym przykładzie mamy tabelę z danymi, ale jak widać, te dane nie są jeszcze odpowiednio wyróżnione. Dlatego w tej lekcji nauczymy się, jak za pomocą panelu czcionki poprawić wygląd tabeli. Na początek zajmiemy się wyróżnianiem tekstu. W panelu czcionki możesz zastosować różne style, takie tam jak pogrubienie, kursywa czy podkreślenie tekstu. Jeśli chcesz dodać zwykłe podkreślenie, wybierz odpowiednią opcję w panelu. Istnieje również możliwość wyboru podwójnego podkreślenia. Jeśli nie potrzebujesz podkreślenia, możesz pozostawić tę opcję wyłączoną. Następnie przyjrzymy się wyrównywaniu tekstu. Aby wyśrodkować tekst w komórce, wystarczy użyć opcji wyrównania do środka w panelu czcionki. Dzięki temu dane w tabeli będą wyglądały bardziej estetycznie i przejrzyście. Kolejnym krokiem jest zmiana kroju pisma. Aby to zrobić, zaznacz tekst, a następnie wybierz odpowiedni font z listy, na przykład Times New Roman lub inny, który najbardziej Ci odpowiada. Teraz przechodzimy do zmiany koloru tekstu. Na przykład, jeśli chcesz podkreślić niskie wartości, możesz nadać im kolor czerwony, aby były bardziej widoczne. Dla najwyższych wartości możesz wybrać kolor zielony, aby podkreślić ich znaczenie i wzrost. Te zmiany pomagają sprawić, że tabela staje się bardziej czytelna i uporządkowana. Dzięki używaniu panelu czcionki w Excelu możesz łatwo zmieniać wygląd danych, wyróżniać istotne elementy i tworzyć tabele, które są estetyczne, czytelne i profesjonalne. Dziękuję za uwagę. Kontynuujmy wspólną naukę Excela w kolejnych lekcjach.